Ile kilogramów musi pan zbijać, aby osiągnąć limit kategorii i czy zamierza pan w przyszłości w wadze ciężkiej boksować?
Na całe szczęście teraz nie mam żadnych problemów z kategorią cruiser. Naturalna moja waga to jest 91-92 kg, a gdzie limit wynosi 200 funtów, to jest 90 kg,7, więc jakby zbijanie wagi dla mnie to nie jest problem. Czy będę boksował kiedyś w kategorii ciężkiej? Ciężko mi jest powiedzieć. Moje warunki fizyczne jakby no nie są naturalne na kategorię ciężką. To też będzie uzależnione od mojej jakby sytuacji, takiej, w jakiej będę się znajdował. Jeśli dla mnie priorytetem jest zdobyć zawodowe mistrzostwo świata. Marzyłem o tym od pierwszego dnia, kiedy pojawiłem się na sali bokserskiej i to marzenie ciągle jest, ciągle się nie zmieniło, ciągle nie zostało zrealizowane. I jakby moim priorytetem jest kategoria cruiser i osiągnięcia tutaj wyniku sportowego. Myślę, że kategorię ciężką to jakby mógłbym potraktować już bardziej materialnie, aczkolwiek materialistą nie jestem i jakby pomimo, że walczę za pieniądze, ale jakby pieniądze tutaj dla mnie nie są akurat to najważniejsze. Wiadomo, że za tym idą, zwłaszcza za sukcesem, ale jakby dla mnie liczy się wynik sportowy, bo chciałbym, żeby kiedyś mój wnuk, mój syn powiedział w przedszkolu, w szkole, gdzieś, że mój tato, mój dziadek to był kiedyś zawodowym mistrzem świata. I to dla mnie jest dużo ważniejsze niż jak mój wnuk by powiedział, ty wiesz co, mój stary to ma nową BMK. Jakby to dla mnie nie ma żadnej wartości. Jakby dla mnie to. I kategoria ciężka, na przykład jeśli Kliczkowie odejdą, będą zawodnicy moich gabarytów, może wtedy bym i pomyślał, ale teraz jakby ja patrzę głównie na sport, a jeśli rywalizacja nie jest na tych samych zasadach, nie jest równorzędna, to moim zdaniem nie ma to sensu.